Na życiu trzeba się znać. Irka, tak sobie... Czekaj, weź tę rurkę. Tak sobie myślę, jak można tak krzywo... Czekaj, weź ten gwizdek, oddaj ten gwizdek.
Co?
Słuchaj, Irka, ja sobie tak myślę, wiesz, jak to jest na tym świecie, żeby było więcej ludzi, no to przecież wcale nie musi być ich parzysta ilość.
No. Rozumiem, o czym mówisz. A mógłbyś mi to wytłumaczyć?
Słuchaj, czy pamiętasz tę owieczkę Dolly?
Dolly Parton była owieczką? Szczepan, wiesz co, człowiek nawet nie wie, co lubi.
I wiesz co, i one wzięły jej komórkę
Znaczy telefon?
i zrobiły taką samą drugą owcę.
To znaczy?
I to znaczy, że teraz są po prostu, słuchaj mnie uważnie, dwie Dolly. Takie same.
Ty słuchaj, a co stary Parton na to? Znaczy mąż ucieszył się?
No, <laughs> chyba nie.
A to baran.
Ty, słuchaj, Ircia, a ty byś chciała, żebym był we dwóch?
No. Może.
Ja we dwóch.
Może.
A popatrz na mnie. A we trzech?
Może.
Irka, a popatrz dwa razy na mnie, co ci powiem.
No.
A we czterech?
Może.
Nas czterech, a pięciu?
Może.
Irka, popatrz.
Ty, Szczepan, a jakżeś to zrobił, że się zgrabował, zdębił czy sklonił?
Ircia, wiesz, chciałem, <laughs> ale nie mogłem. Po prostu żem się, wiesz co, nie sklonował. Żem się skserował po prostu.
Ludzie!
Ircia, słuchaj, czy mogłabyś mi dać na chwileczkę chociaż jedną komórkę swoją?
A po co?
No wiesz, jak nas <laughs> będzie pięciu, to się zamęczysz przy nas.
No dobra, mogę ci dać, ale najpierw mnie złap!
Chodź tu, chodź tu, dawaj komórkę.